Będzie Filipek w pojedynku 1 na 1 z Zadrożnym. Michał Filipek, uderzenie i brama. Jest bramka kontaktowa dla Siedleckiej Rzeźni. I to Michał Filipek przypomina nam o sobie, najlepszy zawodnik poprzedniej edycji. Do niech Watry, uwaga, bo rozpędza się drugi raz Filipek i mamy 2-2, ale szybko wrócili do tego meczu zawodnicy Rzeźni. Michał Filipek.
Potem zobaczył, że przeciwnik reaguje.
A teraz uwaga, bo mamy trzecią bramkę dla Siedleckiej Rzeźni, którą strzela kto?
Oczywiście.
Zgadnijmy kto, Michał Filipek. Blokuje to Filipek, który teraz sam musi też walczyć o defensywę. Filipek przyjmuje tą piłkę. 4 na 2 teraz albo nigdy dla Siedleckiej Rzeźni. Strzela bramkę Michał Filipek i mamy remis. I koniec tego spotkania w meczu na szczycie. Siedlecka Rzeźnia remisuje z Watra Team w bardzo fajnym i ciekawym meczu. Jest to czwarta kolejka Mrozowskiej Ligi Szóstek. Zapraszamy na nasze kolejne transmisje w następnej kolejce. A teraz już się żegnamy i do usłyszenia.